Jakub, to może ja zacznę. Powiedz proszę, jak tobie się funkcjonuje w zespole, w którym na chwilę obecną to jest chyba 9 albo 10 środkowych pomocników, już bez tam bawienia się, rozważania defensywnie, ofensywnie. No jest was bardzo dużo.
Tak, zgadza się. Kadra jest szeroka i na środku pomocy jest bardzo to odczuwalne, że występuje duża rywalizacja w zespole. Wydaje mi się, że ta rywalizacja powoduje to, że jesteśmy na takim miejscu, na jakim jesteśmy, gdyż każdy podnosi swoje umiejętności. Przez to, że jest tyle zawodników i na każdym treningu musi dawać się 110%, żeby wychodzić w podstawowej jedenastce na mecz ligowy.
Kuba, powiedz, kiedy powiesz, że jesteś, bo wiadomo, co się dzieje z piłkarzami w twoim wieku mniej więcej, znowu wyjeżdżasz za granicę, ostatnio chociażby Patryk Dziczek. Kiedy ty powiesz, że jesteś gotowy na zagraniczny wyjazd? Co się musi stać, musisz mieć taki, no właśnie, nie będę ci podpowiadał.
Przede wszystkim musi się zgłosić jakikolwiek klub, żebym był gotowy do wyjazdu za granicę. Na razie takiej oferty nie było i nie ma, więc ja nie czuję się gotowy. Dopiero spędziłem pierwszy sezon, w zeszłym sezonie był to mój pierwszy sezon w Ekstraklasie, rozegrałem 21 meczy. W tym sezonie zacząłem na ławce, teraz jestem w podstawowym składzie, natomiast przez tą rywalizację, jaka jest w zespole, łatwo z tego składu wypaść, natomiast trzeba po prostu być cały czas gotowym w tygodniu, pokazywać trenerowi, że aspiruje się do tego, żeby być w pierwszym składzie. A na takie plany, na takie wizje odejścia za granicę, no to dopiero po następnym sezonie, gdzie już tak będę doświadczonym ligowcem, kilkadziesiąt tych spotkań w Ekstraklasie rozegram, więc wtedy można o czymś więcej mówić.
Kuba, czy wy po tym meczu w Zabrzu byliście zadowoleni ze swojej gry? Nie z tego, ile tam punktów zdobyliście, tylko właśnie z gry, z tego, jak się zaprezentowaliście na boisku.
Wydaje mi się, że tak, z gry zdecydowanie, bo to chyba nasz najlepszy mecz właśnie z gry. Brakowało, wiadomo, bramek i tego zwycięstwa, które byłoby wisienką na torcie, no ale niestety wywieźliśmy tylko jeden punkt, natomiast przez cały mecz praktycznie, no, przez pierwszą połowę zdecydowanie zdominowaliśmy Górnik, w drugiej też mieliśmy swoje sytuacje i wydaje mi się, że ten mecz powinniśmy wygrać.
A czy wy już spodziewacie się, jak to Zagłębie może z wami zagrać, bo tam też zmienił się trener, trochę niewiadomo.
No tak, zmienił się trener, natomiast wydaje mi się, że po ostatnim meczu, jaki Zagłębie zagrało, gdzie wygrało 5-0 z Płockiem, będzie na fali po prostu i trzeba się bardzo mocno zmobilizować do tego meczu, gdyż Zagłębie jest nad formą, więc wydaje mi się, że po prostu ten mecz będzie bardzo ciężkim meczem.
To może być takie najtrudniejsze spotkanie w tym sezonie. Raz, że derby, dwa, że ten trener nowy, trzy, że to 5-0 w ostatnim meczu.
No, to się okaże już w sobotę, gdzie na boisku. Wydaje mi się, że trener jest z dość wysokiej półki, wygrał na Słowacji mistrzostwo bez porażki chyba, z tego co mi wiadomo, więc
Dwie. Ale jak już było mistrzostwo praktycznie w kieszeni.
Znaczy porażki jak już zapewnił sobie mistrzostwo.
no to wydaje mi się, że ten trener jest bardzo dobrym trenerem. Jeśli osiąga takie sukcesy na Słowacji, wydaje mi się, że ten mecz będzie bardzo ważny dla nas, ale nie tylko dla nas, bo dla kibiców. Są derby Dolnego Śląska, ale my podejdziemy do tego meczu jak do każdego innego, przez to, tak jak do tych meczy, przez które podchodziliśmy przez ostatnie 8 kolejek.
Jeszcze zapytam Cię o Filipa Staszyńskiego, już go poznałeś trochę. Jak Ty w ogóle oceniasz go? Będziecie pewnie, jeżeli zagrasz i on też zagra, to będziecie się gdzieś tam stykać na boisku. Jak Ty go oceniasz? Dla Ciebie taki typowy piłkarz na tej pozycji? Czegoś mu brakuje? Często się go krytykuje za to, że mało biega, chociaż poprawia się w tym elemencie, ale jak Ty go w ogóle postrzegasz?
Wydaje mi się, że Filip już nie biega tak mało ostatnimi czasy. Jest to zawodnik bardzo dobrze wyszkolony technicznie. Widać, że to technikę ma bardzo, bardzo dobrą na wysokim poziomie, jeśli chodzi o ekstraklasę. Miał pobyt za granicą, więc na pewno trzeba na niego bardzo mocno uważać. Jeśli będzie mi dana szansa na niego zagrać, na pewno będę starał się jak najbardziej go przypilnować i nie dać mu rozwinąć skrzydeł na boisku, przez co wyeliminujemy najważniejszy punkt, wydaje mi się, że Zagłębia.
Kuba, w bardzo wielu meczach należysz do czołówki zawodników, jeżeli chodzi o ilość prób odbioru, udanych odbiorów. To jest coś, czego wymaga trener, czy to jest coś, co jakby przywiozłeś ze sobą jeszcze z poprzedniego klubu, gdzie filozofia trenera Papszuna no była taka, jaka była?
A wydaje mi się, że wymaga w ogóle od tego moja pozycja na boisku. Defensywny pomocnik musi charakteryzować się dobrym odbiorem, czytaniem gry, zbieraniem drugich piłek, więc ta pozycja to wymaga, ale wydaje mi się, że jestem zawodnikiem, który ma te cechy rozwinięte na dobrym poziomie i staram się po prostu zrobić jak największy atut.
No właśnie, Michał pyta o te odbiory, ale generalnie, bo w Zabrzu to było widać, ten wysoki pressing, no chyba zaskoczył Górnika, chociaż trener Górnika po meczu mówił, że to była taka świadomie obrana taktyka wtedy, żeby właśnie przyjmować bliżej swojej bramki i grać z kontry, ale trener wymagał od was właśnie takiego wysokiego pressingu na właśnie połowie rywala, też w meczach wyjazdowych. To jest to, co wy wnosicie, czy jednak trener narzuca wam taki styl gry i chce, żebyście tak grali coraz częściej?
Bo to nie jest tylko kwestia Górnika, ale generalnie widać, że wy bardzo dużo prób odbioru podejmujecie już na połowie rywala.
Tak.
No zgadza się, podejmujemy te próby odbioru, bo wtedy jest najbliżej do bramki przeciwnika, jeśli odbierzemy piłkę na połowie przeciwnika. Ta droga jest krótsza niż jakbyśmy mieli wracać.
Ryzyko większe trochę.
Zgadza się, no ryzyko jest większe, ale trenujemy to na treningach i często, często nam to wychodzi też w meczach, więc powielamy to, pielęgnujemy tą cechę naszą i wydaje mi się, że dobrze nam to wychodzi. A jeśli chodzi o pressing wysoki, no to na pewno jest to dość ryzykowne, natomiast korzystamy z tego często i mamy dość dużo odbiorów na połowie przeciwnika dzięki temu.